Hej, witam ponownie w kolejnej części Crysisa trójki. Tutaj musiałem właśnie przerwać nagrywanie, bo coś nagrywam. Musiałem jeszcze raz włączyć grę, żeby tam poustawiać ten obraz kamerki. Musiałem oczywiście że jeszcze raz przechodzić ten moment, jak podkładaliśmy tą bombę. No teraz skopane są tutaj te save'y, co tu dużo mówić. No tam na dół zejść. Dodatkowo zbadaj boję cel. O właśnie, miałem chyba coś... Ja teraz tam nie wziąłem tego. Tylko odblokowałem, bo teraz przechodziłem jeszcze raz ten element. Ja pierdzielę. Dobra, nic. Nie będę tego po raz drugi przechodził. Po raz trzeci już. Nawet nie drugi. Ale lipa z tymi save'ami. Nie wiem, czy ktoś tu jest. Czy nie ma tu nikogo. Są oczywiście mnóstwo kolesi. Dobra. Kurczę, nie dałoby się tam wyżej wejść. No tam jest fajne miejsce. Musiałbym się trzymać tej prawej strony. Kurczę, jak tam wejść jeszcze raz? A, nie wejdę już, kurczę blade. No, tu nie ma jak. Kopnięcie, nie chcę kopnięcia, jakie fajne motylki. Może tędy. O, to mi nic nie daje. No już mnie zauważył, ledwo co wyszedłem. Ten już jakoś mnie zauważył, jakie to są głupoty tutaj. Ludzie, jaka żenada po prostu. Genialnie. Nie no, zaraz mnie szlak trafi.
Kurczę! Nic mi nie idzie teraz, kompletnie. Gdzie on tu miał tą moją strzałę? Dobra, tutaj. Pierdziele, jaką żenadę.
Prorok, nie możesz się wiecznie ukrywać!
Ja pierdolę.
Sprawdźcie jego ostatnią pozycję!
No wyłaź stąd!
Tam! Zdjąć go!
Nie wiem, kuźwa, muszę stąd z szpitala. Ja no tak uciekać przed nimi to trochę żenada. Dobra, w dupie was mam. Chodźmy dalej.
Claire, dowódca oddziału Romeo, tu Romeo 1. Jestem... Chyba się zatrzasnąłem. W windzie. Musicie mi pomóc wrócić do centrali.
Romeo 1. Weź się w garść. Mamy teraz ważniejsze problemy.
Racja, psychol. Chyba się w niej zakochujesz. Ja też coraz bardziej ją lubię.
Pierdzielisz.
No oczywiście, że są już na radarze mam ich.
Romeo 1, masz główny cel w polu widzenia. System X został zamknięty w kolektorze energii kilkaset metrów pod ziemią, ale system sterujący jest dokładnie nad nim. Musisz przedostać się na górę.
Ile tu już...
Zagrożenie awarią ogólnosystemową.
Ile mam na czasie, dobra.
Cywilny w promieniu 25 km. Romeo 1, sytuacja jest dramatyczna. Korporacyjni podtrzymują pracę rozdzielni przy wyłączonej matrycy stabilizującej. System może w każdej chwili implodować. Zaczynamy operację Udar. Przejmij kontrolę nad zasilaniem, żebyśmy mogli bezpiecznie wyłączyć system X.
Przyjąłem.
Dobra.
Jeszcze raz tą nanowizję mi dajcie. To chyba jest jakieś pole minowe albo coś. Dużo przeciwników. Dobra, nic więcej chyba nie ma. Dobra, dawać mi łuk. Dobra. Którędy by tam wejść?
Nie pozwólcie, aby się prześlizgnął. Macie gnoja znaleźć i zlikwidować.
Zasilanie awaryjne wyłączone.
Dobra, tu to mam. Którędy by tu wejść do nich? O, chyba tędy by szło. O, tutaj jest idealne wejście. Jakieś dane do zebrania. What the fuck? Co to było?
Przeszukać miejsce ostatniego kontaktu.
Zagrożenie systemowe.
Rozproszyć się i znaleźć go!
Zawory bezpieczeństwa kolektora przestały funkcjonować.
Dobra, no chyba tam jest jednak jakieś pole minowe. Nie wiem, co to mnie pieprzło. Trzeba tam na górę do nich wejść.
Maskowanie cię nie uratuje, gnoju! Widzę go!
No jak mnie widział? Dopiero ledwo co po schodach schodził. Nie, to jest żenujące, naprawdę to jest żenujące.
Ostrożnie! Jest zamaskowany! Sprawdźcie wszędzie! Pewnie się zamaskował.
No i powinien od razu paść.
Mamy zabitego!
Uwaga! Interwencyjne zespoły naprawcze do
Tego sobie ściągnę. No i nie było w ogóle killa. A, już nowi idą. Dobra, widzę, że oni się tu cały czas respią. Jak to mogę do nich wejść? Ja pierdzielę.
Naprzód! Całą grupą!
Kurczę blade. Nie, muszę skakować tą wieżyczkę. Kurczę blade. Nie wiem, nagle ich 15 tysięcy wylazło. Muszę tą wieżyczkę chyba skakować. Gdzie ona jest? Nie idzie jej skakować, fajnie. Oj Boże, Boże.
Udajcie się na miejsce ostatniego kontaktu! Osłaniam cię!
Nie,
Romeo 1, zbliżasz się do kolektora energii.
Coś przegapiłem, jakieś zadanie dodatkowe, ale nieważne.
Znajdź dwa alternatywy. Musisz je wyłączyć migiem. Dla dobra wszystkich musimy wyłączyć rozdzielnię.
Kurczę, no na początku myślałem, że ta gra jest strasznie łatwa, ale wcale tak nie jest. Jakbym miał wykokszony na maksa właśnie ten... Nie pancerz, tylko tryb maskowania, to tak. Ale on się strasznie szybko kończy. Tu coś jest. Kurczę, by w tym, we firze. Nie, nie chcę Rexa. Dobra, chodźmy tam dalej. Tylko jak? Bo tutaj chyba nie mogę wejść. Nie. To wszystko paruje, wątpię, żebym mógł tam wejść. Dobra. Tutaj też już nic nie ma.
Dobra, Romeo 1, a teraz wyłączmy system X na dobre.
Gdzie to skakować? No way, fucking bitch. Wyłącz mi to. O przecież ja mam rakietnicę, jakim to trzeba być kretynem. Dobra. Padło? Chyba tak. Dobra, z powrotem chyba do tej windy trzeba wrócić. Tak.
Widzę, że tu coś do szyfrowania jest. Tu co jest, dobra. Hakujmy. Kurczę blade. Poziom szyfrowania, nie ma poziomu szyfrowania. Oj, w ostatniej chwili. Tylko nie mam pojęcia, na co mi to. Dostęp przyznany, nie wiem, po co mi to było. Tutaj chyba wystarczy, że to włącz. Nie wiem, co to mi robi, szczerze mówiąc. Chyba nic. Chyba tu jeszcze coś szło szyfrować. Albo i nie, nie. Dobra, srać to. Jedźmy na górę.
To miejsce coś w sobie ma. Choćby te wizje.
Pola energetyczne wokół systemu X wpływają na hipokamp i okoliczne obszary mózgu.
Mam nadzieję, że tych kolesi już nie będzie na górze.
Byliśmy świadkami halucynacji, déjà vu i sztucznych wspomnień, a nawet w pełni rozwiniętego wspomnienia
Jeszcze a propos premier, które będą się pojawiały. Oglądałem jeszcze Residenta 6, ale nie wiem, co ta wersja PC-towa wniesie do konsolowej.
Nie zwariowałem.
No myślę, że będzie lepsza grafika, ale oprócz tego
Te wizje to przyszłość, a nie
Skoro tak mówisz, Romeo 1, tylko wykonaj zadanie.
będą jakieś bonusy za to, że ta gra wyszła znacznie później niż przecież na konsolę. Ale jakoś jednak mnie nie przekonuje ta gra. Oglądałem już sobie gameplaye z wersji konsolowych i... Kurczę, nie mają strzelby. No to jest półautomatyczne.
No dobra, załatwmy dziadów. Dziękuję ci, Prorok, dziękuję. Dziś powstaniemy z klęczek i zrzucimy łańcuchy. Dziś jest pierwszy dzień naszej wolności.
Czekajcie, może to jakieś pakiety będą albo coś z tymi ulepszeniami. Jakieś dane.
To już jakieś dane, nic, idziemy na górę. Nie ma nikogo.
Psychol, włamałem się. Hakuję zabezpieczenia korporacji CL.
Żądanie awaryjnego wyłączenia zasilania. Awaryjne wyłączenie zasilania. By wyłączyć system, zwolnij tryb kontrolny. Trwa wyłączanie awaryjne. Przełączanie na zasilanie awaryjne. Podgląd na pole ochronne systemu X. Uwaga! Awaria pola ochronnego systemu X.
Co? Nie mogli być aż tak głupi.
Czyżby walka z bossem jakimś? Co to jest za bydle?
To Sepid Alfa.
O, ja cię.
Ochronny systemu X przerwany. Zwalnianie kontrolowane. Zabezpieczenia. Awaria. Samozniszczenie budynku za 5, 4, 3, 1.
No to nieźle nas wypieprzyło. Kurczę, ale efekty genialne.
Tak.
Daję kurwa piści! Daliśmy radę!
Nie! System X. Ich źródłem energii był Sepid Alfa.
Ja pierdolę! Jak twoje wizje się sprawdzą, to znaczy, że czas na koniec świata?
Nie. To znaczy, że skurwiel jest na zewnątrz. To znaczy, że mogę go zabić.
Dobra, koniec kolejnej misji.
Wyszarpałam to z banków danych Cel. Chyba odkryliśmy ich największy sekret. To stworzenie było ich źródłem energii.
Sepid Alfa. Jest o wiele potężniejszy niż myślałem. Ale gdy byłem blisko niego, poznałem sekrety Sepidów. Skoro wdarli mi się do umysłu, to ja pewnie mogę im zrobić to samo i poznać ich słaby punkt. Psychol, mają tu stacje dokujące?
Tak.
W skórowni, tam gdzie mnie trzymali.
Spotkajmy się tam za 30 minut.
Uważaj tam, Michael. Niektórych rzeczy nigdy się nie wybacza.
Dobra. Bez zabezpieczeń. Chinatown. A to było na jakimś pokazie chyba w Warszawie ta misja, tak. Bo oglądałem u Roya.
Właśnie dotarliśmy, zrozumiano? Idziemy do sektora.
Tak. Jak on w to grał, to po prostu... Rojo. Rojo z krwi i kości.
Fałszywy alarm.
Zrozumiano.
Wznowić przeszukiwanie.
Brak celu. Ruszam do następnego punktu kontroli.
Coś tam jest?
Nie ma.
Zdawało mi się. Cholera, gdzie się podział?
Może tego plusku wody nie słyszą.
Tutaj też czysto.
Dobra, ani śladu proroka. Zgłoś to.
Dowódca oddziału, tu Blacktail 9. W Delancey 4 Alfa czysto. Ruszam do następnego sektora. Odbiór.
Nie, Blacktail 9. Nax zadysponował właśnie kod Czerwona Supernowa.
Co kurwa? Czerwona supernowa? Potwierdź, że to nie pomyłka. Odbiór.
Potwierdzam. Został zadysponowany kod Czerwona Supernowa.
O nie, kurwa jebana mać, co oni wyprawiają? Czerwona supernowa, czy im odjebało?
Nie wiem, chuj z prorokiem, wynośmy się, leć!
Tak, mi by się już dwa razy energia
Chodzę z Tiberem!
Chuj z nim, dogoni nas!
skończyła, a ten cały czas nic.
Słyszałeś coś o tej czerwonej supernowej, psychol?
Nie, nigdy.
Cel nie tak łatwo wystraszyć. Spróbuj się czegoś dowiedzieć. Spotkamy się w wyznaczonym miejscu.
Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnej części. W następnym odcinku kolejnej części Crysisa trójki. Do następnego razu, cześć!